Widzowie mają trochę inne spojrzenie na streamerów. Jezu, nie mam pojęcia z zielonego. Co to może być? Ja już jestem. Dzień dobry, widzowie, spokojnie. Kawkę musiałem jeszcze wziąć. Gorąca była, ciężka była. Się spóźniłem, leciutko, ale to tylko troszkę. Masz coś? O, masz tu gościu tripla. Tutaj, pyk. Uuu, nice flash. Muszę przyznać. Czyściutki. Powinienem zostawić to dla Vex? Kurde, może w sumie. Mam wrażenie, że się podpali Samira. To ja to wezmę. O, ten się... Albo nie, dawaj na to, no. Dawaj, dawaj. Stój. O kurwa, po co tak puszczasz? Masz flasha? <gasps> Za krótki. Nawet niespecjalnie to wziąłem, naprawdę. O. Zapatrzyłem się na czat akurat. Masz? Bierz, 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 bierz. Ja tego nie chcę. Pierdzielę tequila. Ej, Jhin! Dobra, bratku. Się zgubił. Kapeczkę. Plaket po hiszpańsku streamuje cały czas, tak? Can I play this? I think I can. Okay. Oj, Darius jest z lewej, prawej. O, to EQ za ścianę, trochę chujowizna bym powiedział. Nie musiałem w tę bombę wchodzić. Strasznie się pogubiłem w tej walce. Dobra, poprawiłem się też, dobra. Fleszyk, nice. Lothar to jeden z takich, którzy woleliby nie być Polakami? Nie wiem, ja wiesz, nie oceniam go na podstawie tego, jakim jest tam streamerem, bo aż tyle to nie oglądałem, ale no prywatnie po prostu był spoko ziomem. Widzowie mają trochę inne spojrzenie na streamerów. Bo ja jakby nie oceniam za content, tylko wiesz, ja mówię po prostu, jak go poznałem prywatnie, a to są często dwie różne rzeczy, nie? GG. Okej. Wszystko dobrze?
Czemu to robi? Znaczy ja rozumiem, że tam psycha może siadać, ale takie coś to pod bana jest. Nie wiem, po co to robi. To jest randomowanie już totalnie. CS-ki. Muszę się zgadzać. Dobry za tydzień? Tak jest. Splaszyk. O kurde, co to? Ej, na początku pomyślałem, że to Skarner w sumie, ale to nie może być Skarner dwa razy z rzędu, nie? Twitch jakiś? Singed może? Jakaś tutaj trucizna? Nie. Sid ma takie ski albo Graves. Nie. O Jezu, nie mam pojęcia zielonego. Co to może być? Ej, kompletnie tego nie kojarzę. Tutaj taka zieleń. Co to może być? Jakaś Lissandra? Ej, nie wiem. Dobra, patrzę na czat. Wy wiecie? Ja nie mam pojęcia, stary. To jest Warwick? Nie. Co to jest? Kha'Zix Mecha? O, ty, może to być to. Ja pierdykam, ale trudno. I to dali gdzieś tutaj jakiś fragment. Zamiast jego skrzydło, czy cokolwiek. Lecimy dalej. Ability. Tam pasywka. Tak jest. Quote. I am the snow, wind and ice. Janna? Albo Sejuani? Uuu. Lissandra? Uuu. Śnieg, wiatr i lód. Nunu? No Freljord jakiś na 100% chyba, nie? Anivia? No, dobra. Dobra, dobra. Kurde, ciężkie dzisiaj jakieś rzeczy są tutaj, no. Masakra. O kurde. Dziewczyna, co ma manę. Nie jest dżunglerem, nie jest midlanerem, no to pewnie supporci. Nie jest człowiekiem. Albo AD carry ewentualnie, bo jest range'em. A weźmy jakąś Caitlyn może. A nie, Caitlyn jest zone chyba, tak? Nie, jest Piltover jest Caitlyn, ale weźmy ją. Nie jest AD carry. Jeszcze starsza jest. Jakaś Karma czy coś takiego? Okolica Ionii. Aha, rok się też nie zgadzał. A Janna po prostu? Nie. Ty, Janna jest God? Jak to? A z 9 roku, czyli te pierwsze 40 postaci. Co tam jeszcze takiego było z tych supportów bazowych? Morgana, Lux. Nie, Lux by była midlanerem również. Nie? O kurde bele. No co ty? Co jest z supportów jeszcze? Co było na początku? Anka, no ale to było midlane jeszcze. Ale pustka. Soraka, tak? Tak, to jest Soraka. No musi być, nie? Nie ma innej opcji już. Tak. Soraka, jak ja cię nienawidzę. O kurde. Może się uda. Bez summonerów, ale będzie miał W chyba już, co? A może nie będzie miał. Aha. Pada od tego, dobra.
Okay. No! Dobra, niech przynajmniej padło. Ej, kurwa, ma trochę ten Jarvan, muszę przyznać. Trochę bije. Ma E? No jak coś to ma. Kurde, wydawało się, że nie ma. Śpi. Nice, good job. Brawo. Jakaś ściana coś? Masz? No nice. No nie mam zasięgu na erkę, sorry. Trynda nas rozciąga cały czas. Gdybyście nie zauważyli. Masz. Nice. Grasz. Grasz tą Sivirką, dawaj, k***a, kwadra, pyk, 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 pyk. No, zajebiście. Jeszcze jakbym przeżył, to byłby nasz w ogóle. On ma heala. Let me out, kurwa! Tej gry z no. No przecież nie można grać z takimi ludźmi, no. Aha. Okay. Okay. That's a win w sumie. Aha. Okay. Ale flashem zabiłem, widziałeś to? Ale się wystraszyłem. Nasze 25, musimy go wziąć i może jeszcze jakoś to będzie wyglądało. Turn.
Ja. Jakby dał W, to bym przeżył? Chyba nie.
An enemy has been slain.
Aha, no to.
Rampage.
Oczywiście, że on jeszcze pula ma.
Ally has been slain.
Kurwa! Ty, a Redsmite go nie bił w ogóle? Okej. Okej. Żyje? Okej! Co jest, kurwa? Wygraliśmy. Jakby tu była Orianna na midzie pod OP, to by trochę zrobiła.
Shut down. Your inhibitor has been destroyed.
Fajny czempion, bardzo go lubię. 13 sekund do Sibir, halo, homeguardy, coś tego? Takie leczonko, coś?
Has been slain.
Halo, kurde, no dobra, dzięki.
Your inhibitor is respawning soon. Your turret has been destroyed. Your inhibitor is respawning soon.
Żyje Sibir?
You have slain.
Żyje. I guess we left this shit. <laughs> A, tak, że Trynda zaraz podbiega i daje dwa ataki na RC, nie? Chodź na Nexus. Dobra, ja powinienem próbować Ludera. A Trynda kończy. Było to wcześniej. Dobra, trzymajcie się, miłego wieczorku. Trzymajcie się. Hello.